Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ósmego stycznia <clears throat> dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym tygodniu popracujemy sobie z przecudownymi wskazówkami od y, Michała Archanioła. Anielskie karty są naprawdę cudowne, mają potężną moc. Jaka wiadomość z kart Michała Archanioła jest na dzisiaj? Na co mamy dzisiaj sobie popatrzeć? Wiadomość od Michała Archanioła. Polegaj na Bogu i aniołach. Dobry Boże i aniołowie, powierzam Wam, tu trzeba opisać sytuację całościowo. Zboczyłem z drogi, więc spraw, aby Boże cuda pobłogosławiły wszystko i wszystkich, których ta sytuacja dotyczy. Przecudowna karta. Polegaj na Bogu i aniołach. Zawsze, jeżeli coś się dzieje, albo nie mamy takiej pewności stuprocentowej, właściwie nigdy nie ma takiej pewności stuprocentowej, ja zawsze każdą sprawę, właściwie wszystko, całe prowadzenie oddaję aniołom i Bogu. Aniołowie to są u mnie, towarzyszą mi codziennie, towarzyszą mi w każdym aspekcie mojego życia. Jeżeli coś jest do zrobienia, to zawsze je tam najpierw wysyłam i proszę o wykonanie zadania. Zawsze z intencją, żeby to zadanie zostało wykonane jak najlepiej dla mnie i dla kogoś jeszcze, jeżeli ta, to zadanie dotyczy kogoś jeszcze. Nigdy nie mówię, nigdy też nie proszę, żeby wykonali to zadanie albo żeby się coś wydarzyło tak, jak ja tego chcę, bo to jest moje chcieństwo, to jest chcieństwo w głowie, tylko zawsze jak najlepiej dla mnie i ewentualnie dla kogoś. Jeżeli yy, sprawa dotyczy bliskiej osoby, to też nie proszę, oby to się zadziało tak, jak ja tego chcę, tylko zawsze też proszę Cię, żeby to się jak najlepiej dla nas rozwiązało. Polegaj na Bogu i aniołach. Jesteś silną i niezależną osobą. Pomimo tego, każdy czasem potrzebuje wsparcia i ten czas właśnie nadszedł dla ciebie. Karta ta sugeruje ci, Abyś powierzył daną sytuację Bogu i aniołom. Jeżeli będziesz próbował sprostać jej w pojedynkę, obciążysz się niepotrzebnym zmartwieniem, które będzie blokować cię od doświadczenia rozwiązania z pomocą innych. Umocnisz się, kiedy pozwolisz innym sobie pomóc. Możliwe wybrane znaczenia. Zorganizuj pomoc. Pozwól innym być przy tobie, kiedy to pro- proponują. Poproś o pomoc przyjaciół i rodzinę. Zgłoś się do psychologa, abyś mógł swobodnie i wybiórczo w swoich uczuciach. I modlitwa. Dobry Boże i aniołowie, powierzam Wam. Tu opisujemy sprawę całościowo. Zoba- zboczyłem z drogi, więc spraw, aby Boże cuda pobłogosławiły wszystkich i wszystko, których ta sytuacja dotyczy. Jest bardzo niewyraźne to zdjęcie, ale opis tej modlitwy wstawię, wstawię w komentarzu, <clears throat> więc będziecie mogli sobie przeczytać. Także prośmy, prośmy o wsparcie, prośmy istoty świetliste. Wiecie co, często jest tak, że jak jest trudna sprawa do wykonania, sprawy jakieś sądowe, adwokackie, jakieś urzędowe, ja zawsze też tam wysyłam anioła i proszę go, żeby szepnął urzędnikowi coś na ucho, żeby pokierował tym urzędnikiem tak, żeby ta sprawa poszła jak najkorzystniej, jak najlepiej dla mnie. I uwierzcie mi, są osoby, które tą metodę już stosują i naprawdę dzieją się cuda. I to dzieją się takie cuda, gdzie nawet sobie nie potrafimy tego wyobrazić. Sprawy zostają zamykane albo rozwiązane tak po myśli osoby, która wysłała anioła, że ostatnio, że to jest po prostu aż nie do wiary. Ostatnio nawet miałam taki telefon, że zadziało się naprawdę coś niesamowitego, że sprawa, która toczyła się ileś miesięcy, po prostu została wycofana. Także takie rzeczy mogą się dziać, tylko oddając tą sprawę, my nie możemy się bać. Oddając tą sprawę aniołom, musimy mieć tą stu, tysiącprocentową pewność, że aniołowie to zrobią najlepiej dla nas, że zrobią to z intencją najlepszą dla nas.
Jeżeli zaczniemy bać się albo dopuścimy tam strach, to wtedy wszystko runie. Że nie czujemy strachu, to nie potrwa z dnia na dzień, ale to trzeba w sobie wypracować. Wiecie co, to trzeba już sobie wypracować od drobnych rzeczy. Na przykład jeżeli coś potrzebujemy kupić, to prosimy aniołów. Słuchajcie, aniołowie, potrzebuję tego i tego. Muszę kupić to i to. Zróbcie tak, żebym kupił to w jak najlepszej cenie, w jak najlepszej jakości i w jak najkrótszym czasie, żebym to zdobył, zdobyła. Jeżeli musimy, nawet takie miejsce parkingowe, jeżeli gdzieś podjeżdżacie i potrzebujecie miejsce parkingowe, to powiedzcie, zacznijcie od drobnych rzeczy, a wyćwiczycie to sobie tą pewność taką oddania spraw aniołom, wyćwiczycie sobie na grube rzeczy. I wtedy tego lęku nie będzie. Trzeba wiedzieć też tak, że jeżeli coś nie pójdzie po tym, jak my myślimy, albo na przykład jakaś sprawa nie zostanie rozwiązana tak, jakbyśmy chcieli, to czasami jest tak, że my musimy czegoś doświadczyć. Że ta sprawa właśnie miała być rozwiązana tak, jak została rozwiązana, ponieważ nasza dusza tego pragnęła. Kochani, przytulam Was mocno na tą niedzielę. Życzę cudowności, cudownego dnia i do usłyszenia jutro.